W tym filmiku w cztery minuty bez owijania w bawełnę dowiesz się konkretów, czym są prompty i jak je stosować. Zapewnię Ci najlepsze podstawy do dalszej nauki. Zapraszam do oglądania. Promptowanie to jedna z najbardziej opłacalnych umiejętności w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Kto by pomyślał, że rozmawianie z maszyną może być kluczem do sukcesu, ale w takim świecie żyjemy i jeżeli nie chcesz pozostać w tyle, to musisz się przystosować. Pierwszą techniką, którą musisz znać, jest przypisywanie roli, czyli piszemy czatowi rolę, którą ma on odgrywać. Dzięki temu możemy kontrolować styl generowanego tekstu, poprawić oczywiście jego jakość i dokładność oraz mamy taką kontrolę informacji. Już pokazuję, na czym to polega. Dla przykładu napiszmy sobie najpierw zwykły prompt bez tej, bez użycia tej techniki. Napisz opinię restauracji z pizzą. Okej, no całkiem nieźle, ale teraz napiszmy, mm, przypiszmy mu rolę. Jesteś kulinarnym krytykiem. Może dodajmy jeszcze dla profesjonalnych. Okej. No jak widzimy, jest różnica, to dosyć spora. Tak naprawdę rolę możemy dostosowywać do naszych potrzeb. Kolejną metodą jest pokazywanie przykładów, tak zwane few shot prompting. Polega to na tym, że pokazujesz modelowi kilka przykładów tego, czego od niego oczekujesz, aby on nauczył się po prostu oczekiwanego działania. Jest to szczególnie przydatna metoda, gdy chcesz, aby model generował strukturalne odpowiedzi w określonym formacie. Wyróżniamy zero-shot prompting, czyli nie dajemy modelowi żadnego przykładu, one-shot prompting, podajemy jeden przykład i few-shot prompting, dajemy kilka przykładów. Oczywiście, jak możesz się łatwo domyślić, metoda few-shot prompting jest dużo bardziej skuteczniejsza niż zero-shot prompting lub one-shot prompting w większości przypadków. Sprawdźmy to na przykładzie, który tutaj przygotowałam na potrzeby odcinka. Wpisałam tekst i z każdego dłuższego tekstu wypisałam imię i nazwisko osoby oraz zawód, który wykonuje. Tak zrobiłam dwa razy po cztery osoby. I teraz oczekuję tego, żeby model sam wypisał zawody.
Ok, więc um, mam to, co chciałam. Jeżeli jesteście ciekawi, możecie zastopować odcinek i sprawdzić, czy się zgadza. A teraz jeszcze tak z ciekawości sprawdzimy, czy jeżeli nie podamy mu żadnego przykładu, to czy także to zrobi. Tworzymy sobie nowy czat. Wkleję. No jak widać, zaczął mi tutaj streszczać tekst i no nie zrobił tego, co od niego oczekiwałam.
Ok, a więc ostatnią na dzisiaj techniką jest
W sumie połączenie w poprzednich technik przy jednoczesnym dawaniu kontekstu. Zapewnia nam to napisanie naprawdę bardzo efektywnego promptu i zazwyczaj wszystkie prompty, które będziesz pisał w przyszłości, będą właśnie polegały na tym. Napiszmy sobie prompt, który właśnie będzie wyglądał w ten sposób. Ok, więc mam coś tutaj na szybko. Kontekst wyjaśnia nam, czym jest Twitter, a instrukcję podałam tutaj w Pamiętaj, aby poprawnie sklasyfikować ostatni tweet. Podałam także kilka przykładów i oczekuję tego, że poprawnie sklasyfikuje mi tweet jako pozytywny. Sprawdzimy. Mamy odpowiedź pozytywny, więc wszystko jest jak najbardziej w porządku. To wszystko, co na dzisiaj dla Was przygotowałam. Będę wdzięczna za zostawienie łapki w górę dla zasięgu. Napisz koniecznie w komentarzach, jak podobał Ci się filmik i do następnego odcinka. Cześć!